Nie zapomnij odebrać tych darmowych skinów, prezentów i innych fajnych rzeczy dla graczy Fortnite'a. W tym materiale powiem Ci o wszystkich ukrytych rzeczach w Fortnite, o których 90% graczy prawdopodobnie już zapomniała, więc obejrz ten materiał cały, żebyś miał pewność, że wszystkie skiny dostaniesz i nie mówię tu tylko o skinach świątecznych, spokojnie, tylko naprawdę jest kilka fajnych rzeczy, o których powinien się pamiętać, ale Ty, drogi widzu, napisz teraz w komentarzach, czy odebrałeś już Bananka i Izabel, a może odebrałeś tylko jednego skina, albo żadnego. Zostaw subika, bo brakuje mi tylko 1500 subów i fajnie, jakbyśmy do końca roku wbili 80k i proszę Cię bardzo serdecznie, żebyś wpisał kodzik SayKamstar w sklepie Fortnite, bo mega mi to po prostu pomaga, Ciebie to nic nie kosztuje, a wspierasz mój kanał, dziękuję bardzo i życzę oczywiście miłego dzionka, a my oczywiście lecimy z tematem. Jak wiecie, w Fortnite mieliśmy teraz event zimowy i spokojnie nie będę tu mówił o prezentach, bo byłoby to po prostu bez sensu. Jakie rzeczy nas czekają? Generalnie powiem Wam o kilku fajnych skinach, kilku fajnych rzeczach, pakietach, które można odebrać. Około 5 skinów tutaj Wam wymienię, które można zdobyć naprawdę za darmo, więc warto sobie to ogarnąć i pamiętajcie, że wszystkie rzeczy są oczywiście mniej więcej u mnie na kanale powiedziane w starszych filmach, aczkolwiek tutaj po prostu Wam o nich przypomnę i pokrótce powiem, jak je odebrać. Pierwsza rzecz, Refer a Friend. Jak wiecie, bądź nie wiecie, jakieś parę miesięcy temu nagrywałem Wam o materiał o takim skinie jak Rainbow Rider. Jest taka taksówkara, wyścigówka taka, która jest za darmo do zdobycia wraz z całym pakietem. Zdobędziesz tam na przykład skina, lotnie, kill-off, malowanie do broni i jeszcze jakiś tam gratis. Jak to możesz zrobić? Musisz wbić na stronę Refer a Friend Fortnite i w zamian za to, że zagrasz z znajomym, który nie grał w Fortnite'a przez około miesiąc, albo ma nowe konto, dostaniesz po prostu darmowe rzeczy. Przypominam o tym dlatego, że to już się niedługo kończy. Ten skin możesz zdobyć jeszcze tylko przez tak naprawdę 10 dni, bo trwają zapisy do 11 stycznia, więc jeśli się nie zapisałeś, szybko się zapisuj, bo potem już tej okazji nie będzie. A skin jest naprawdę fajny, ja odebrałem i tak naprawdę jedyne co musisz zrobić, to wykonać ze znajomym kilka zadań i wbić 60 plus 60 leveli wraz ze znajomym. Mega proste, odebraliśmy to w kilka dni z kolegą, więc również to zróbcie. Oczywiście w opisie macie wszystkie linki do tych filmów, gdzie dokładnie tłumaczę wszystkie te evenciki. Kolejna sprawa, pakiet PlayStation. Jeśli nie wiesz, to jest w tym momencie pakiet PlayStation do zdobycia dla wszystkich graczy, którzy mają aktywnego PS Plusa. Dlaczego o tym mówię? Bo ten pakiet jest totalnie, ale to totalnie niedoceniony i niewyhypowany. Jest nowy pakiecik, który pojawił się niedawno, jakieś 2 tygodnie temu i można go zdobyć. Jest taka samurajka wraz z kataną i szczerze, jest to praktycznie najlepszy skin z PS Plusa, z PlayStation, jaki jest w Fortnite. Naprawdę, mi się mega podoba i jakbym miał PlayStation, już bym go odebrał, więc również je zgarnijcie, bo naprawdę warto i pamiętajcie, że te skiny nie wracają do Fortnite'a, Więc po prostu zgarniajcie go i tam nie musicie nic robić, tylko oczywiście to odebrać, więc jeśli masz PS po prostu w chacie, odbieraj to, nawet nie musisz grać na PS, tylko oczywiście musisz sobie odebrać to i mieć w to wywalone. Polecam, naprawdę dobry skin i co ciekawe, tego skina praktycznie nigdy nie widać w grze. Szczerze, widziałem go może 2 albo 3 razy, a naprawdę dużo osób może go odebrać, tylko o tym zapomina. Kolejna sprawa, pakiet niebieskiej Izabel. Tutaj tylko przypomnę, że pakiecik jest do 6 stycznia, jak większość rzeczy eventowych. I można ten pakiet odebrać w sposób bardzo łatwy, nie musicie wcale grać na komputerze, żeby go odebrać. Jedynym warunkiem jest zalogowanie się do Epic Games Launchera i wejście do Fortnite'a. Możecie zrobić na komputerze albo na telefonie. Następnie po wejściu do Fortnite'a macie tam panią Izabel na samym dole w sklepie za 0,00 zł. Odbieracie ją i macie darmowego skinka. Pamiętajcie o tym, że również można zrobić to przez GeForce Now, więc jeśli macie na przykład problem z zalogowaniem się na Forta przez wasz normalny komp, bo wam na przykład nie działa, jest za słaby, możecie przez GeForce Now to zrobić spokojnie i sobie to odebrać. Oczywiście ja to polecam, odebrałem skina naprawdę fajny i ten skin już niedługo znika i nie wiadomo, czy kiedykolwiek jeszcze wróci do Fortnite'a. Kolejna sprawa, kupon na 40 zł. Jak wiecie, dużo jest fajnych, ciekawych gierek na Epic Games Launcherze i teraz mamy jeszcze evencik, że można szybko coś kupić z kodem na 40 zł. Działa to w ten sposób, że po prostu możesz sobie wybrać dowolną grę na Epic Games Launcherze, która jest objęta promocją i kosztuje minimum 60 zł, zastosować kupon na 40 zł i z kodem SayKamstar kupić sobie jakąś fajną grę. Dlaczego o tym mówię? Bo widziałem, że naprawdę dużo osób kupuje jakieś gierki, dużo widzów mi dziękuję, że o tym powiedziałem, bo po prostu ta promocja jest nigdzie nie wyhypowana, nikt o tym nie mówi, no i po prostu możecie zgarnąć całkowicie darmowy kuponik i kupić sobie jakąś grę. Na przykład widzowie często kupują jakieś GTA czy jakieś takie inne popularne gry totalnie za bezcen. Kupuj giereczkę, do 6 stycznia można odbierać ten kupon, no po prostu możesz w grę grać cały czas i zaoszczędzić te 4 dyszki. Kolejna sprawa, dwie darmowe rzeczy, jakimi są lotnia i oczywiście plecak. O tym część graczy wie, część nie, ale generalnie dużo osób nie robi totalnie wyzwań Winterfestu. W tym momencie, jeśli wbijecie do gry i wejdziecie w wybór zadań, to tam będziecie mieli zakładkę na samym dole, eventowe, Winterfest, event zimowy, festiwal zimy. Co tam możecie zrobić? Odebrać lotnię, która ma właśnie kilka fajnych styli, 3 style dokładnie, za zrobienie 7 zadań, a za zrobienie 10 wyzwań Winterfestu dostajecie również plecak lodowej lamy. Warto odebrać, naprawdę mega fajne, solidne rzeczy. Kolejna sprawa, pamiętajcie, lotnia z ekipy. Ekipa zaraz się kończy, zostały już tak naprawdę 3 dni grudnia i po tym ta lotnia nie będzie do zdobycia. Jeśli chcesz zdobyć unikalną lotnię w tym momencie, oczywiście Fortnite'ową z ekipy, no to musisz kupić obecną ekipę I po prostu odebrać sobie tą lotnię totalnie za friko. Jest to ukryty prezent, więc pamiętaj o tym, żeby to zdobyć. Jeśli się to podoba, ja osobiście mam, polecam, cały czas używam tej lotni, spoko, naprawdę mega sprawa. Przypominam Wam tylko o Instagramie, Discordzie, Twitterze, TikToku w opisie, a my lecimy z kolejnym prezentem. Oczywiście kolejny prezent, no to Izabel i banan. O tym pamiętajcie, dlatego że wiem, widzowie, większość osób powie, Kamstar, przecież to każdy słyszał, przedłużasz odcinek. Nie, nie o to chodzi. Dużo osób nie gra codziennie w Fortnite'a, dużo osób gra na przykład raz, na dwa tygodnie w Fortnite'a i naprawdę niektórzy wbijają do mnie na streamy, w komentarze, pytają się, Kamstar, kiedy można odebrać tą Izabel, kiedy można odebrać tego banana. Widzowie, już można. Żeby odebrać Izabel, odbierasz wszystkie 6 prezentów, które są na dole po lewej stronie i następnie odbierasz Izabel. Następnie, jeśli chcesz zdobyć banana, nie musisz nic robić, tylko otworzyć ten duży prezent po prawo, który jest niebieski i wtedy masz te skiny. Dodatkowo możesz odebrać 12 darmowych nagród z innych prezentów i to warto powiedzieć dlatego, no że po prostu w tych prezentach są fajne rzeczy, a pamiętajmy o tym, że 12 darmowych prezentów możecie odebrać tak naprawdę wszystkie prezenty już w ciągu najbliższych kilku dni, także za 2-3 dni możesz odebrać już wszystkie rzeczy i można je odbierać do 6 stycznia. Zróbcie to, bo one już nigdy prawdopodobnie w Forcie się nie pojawią. Kolejna sprawa, tutaj może nie będą to typowo darmowe rzeczy, ale chcę po prostu wspomnieć, że w tym momencie w Fortnite macie przeceniony pakiet na przykład Mrocznych Legend, czyli tej pani takiej rycerz i tego dzikiego karta, white karta, i jest to zestaw kostkowy. On normalnie kosztuje 60 zł, ale w tym momencie, jeśli chcesz go kupić, kosztuje 28 zł, więc jest to giga duża promocja i osobiście sam bym kupił ten pakiet, jakbym chciał panią rycerz, więc również zastanawiaj się nad tym pakietem, kupuj. Sprawdź sobie wszystkie pakiety, bo również jest kolejny pakiet, który jest tam zimowy, taki mega stary pakiet, a z przestworzy w wersji zimowej i jego również Ci polecam, dlatego, że po prostu ten pakiet kiedyś kosztował 100 zł, zawiera 1000 vdolców, kilka fajnych rzeczy i generalnie sam pakiet, jeśli Ci się podoba ten skin, a sa przestworzy zimowy, warto go kupić, bo on również nie wiadomo, czy się w Fortnite pojawi jeszcze w takiej cenie i tak mówię, kiedyś płaciło się za niego 100 zł ponad, a teraz macie go za lekko powyżej 400 zł. Kupcie, naprawdę się opłaca. Oczywiście jeśli Wam się podoba ten skin, no chyba że Wam się skin nie podoba, wtedy nie kupujcie. Pamiętajcie również, że teraz cały czas jest ta obniżka na vdolce i będzie przez najbliższy czas, więc wszystkie rzeczy, starter pack i inne rzeczy są między 5 a 10% tańsze, więc warto sobie ogarniać, bo niektórzy może o tym nie słyszeli, ale warto sobie je po prostu nabywać teraz, no bo jak najbardziej cena jest przystępna. Ja Wam bardzo dziękuję za odcinek, a Wy pamiętajcie, żeby wbić do opisu Instagram, Discord, Twitter, TikTok w opisie, kodzik SayKamstar w sklepie, subik, łapeczka i codziennie na tym kanale YouTube LiveX Fortnite'a. I zapraszam Was po prostu na gierki z nami i na live'iki. Do następnego, dajcie znać, czy wszystko odebraliście, trzymajcie się, siema.